Robert Lewandowski. Oh, superb goal from distance! Lewandowski goes for it again. Oh, you just can't do it! You just cannot be that good! That is an amazing goal! Well, I don't know how many offers of marriage Robert Lewandowski's going to have, but Pep Guardiola's going to be one of them. He can't believe it either. I think he's scored a goal every time he's had a shot at goal, virtually. But he's clobbered that one right into the corner of the net.
Granata, przebitka przez biało-czerwonych, Błaszczykowski. Mączyński, wystartował Lewandowski, do niego piłka, nie ma spalonego, Lewandowski, okazja, gol! Gol! 1-0, to się zaczyna stycznie! 140 sekunda tego meczu i prowadzimy na Camden.
To są właśnie te buty, które dzisiaj pokazałeś.
Grosicki. Marshall i nie! Jest gol! Coś nieprawdopodobnego! Co tutaj się stało? W Glasgow! Szok! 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 Szok!
I koniec! I koniec!